Witam Was bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Rozpoczynamy akcję zwaną Widoczny i Bezpieczny, gdzie przekażemy ponad tysiąc sztuk opasek odblaskowych oraz ponad sto sztuk przywieszek stroboskopowych, które możemy przypiąć na przykład do plecaka. Udamy się do szkół podstawowych oraz do przedszkoli, gdzie przekażemy dyrekcji wcześniej wymienione rzeczy. Co daje nam taka opaska odblaskowa? Zobaczycie w dalszej części materiału. Natomiast zapewnia ona nam znaczne, znacznie większe bezpieczeństwo na drodze. Kierowcy mogą nas dużo wcześniej zauważyć, dostrzec, dzięki czemu wcześniej mogą wykonać manewr omijania właśnie dzięki choćby takiej prostej opasce odblaskowej. Natomiast jak już informowałem, będzie to w dalszej części materiału dokładnie przedstawione. Wiele dyrekcji niestety nie zgodziło się na opublikowanie wizerunku szkoły oraz naszej rozmowy, także przedstawione zostaną tylko i wyłącznie te szkoły, które wyraziły na to zgodę. Także zapraszam do obejrzenia naszego materiału. Również zapraszam do odebrania darmowych opasek odblaskowych, które dostępne są na naszej stronie market pauza led kropka p l i zachęcam do obejrzenia w całości naszego materiału. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przekazać dla szkoły opaski odblaskowe oraz e, takie światełka, które możemy zamontować, zamocować na przykład na Natomiast no, teraz prowadzimy taką akcję, gdzie rozdajemy opaski oraz takie światełka, które dzieci sobie mogą na przykład na plecaku zamontować.
O, dzień dobry. Dobrze.
One sobie tak...
To do, to jest do rozdania dla dzieciaków.
Dokładnie, dokładnie tak.
Dobra, dla nas tutaj zobaczymy tych, tych młodszych czy coś.
Także...
To można jak najbardziej e, pokazać.
Także tylko prze... <laughs> Także przekazanie sobie tylko nagramy. No i mam nadzieję, że jeszcze nie raz się pojawimy z jakąś fajną akcją w takim właśnie stylu.
To dziękuję bardzo, bo dużo naszych dzieciaków jest też spoza, em, albo tak spoza Sanoka, gdzie muszą iść kawał, kawałek drogą i myślę, że to się e, bardzo to przydaje, żeby takie elementy sobie zamontowały na plecakach czy gdzieś tam.
Bardzo dziękujemy. Mhm.
Także myślę, że to bardzo się e, przyda.
Dokładnie. Żeby poprawić na pewno bezpieczeństwo.
No zwłaszcza teraz.
E, dokładnie. Super.
Dobrze.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. I więc chcielibyśmy przekazać opaski odblaskowe dla dzieci plus światełka. No wiadomo, pogoda się robi coraz gorsza, także mam nadzieję, że się przyda dla dzieciaczków.
Dziękujemy serdecznie.
Wszystkiego dobrego. Miłego dnia.
A więc e, zaczynamy pierwszy test pomiarowy. E, osobę zauważamy, natomiast jest to bardzo słaby e, widok. I, zaczyna, i włączamy sobie pomiar. I dokładnie osoba była widoczna z zero przecinek zero cztery kilometra, kilometra, e, więc jest to naprawdę słaby wynik, w szczególności gdyby ta prędkość samochodu była e, dużo większa niż dwadzieścia kilometrów na godzinę. E, w tych warunkach nie daje nam to czasu tak naprawdę na żadną reakcję, hamowanie czy manewr. Zobaczymy teraz na światłach drogowych, skąd osoba będzie widoczna. W tym momencie przygotowujemy się do testu numer dwa, czyli bez opasek odblaskowych, natomiast na, podczas użycia świateł drogowych, czyli długich. I dodatkowo pragnę zaznaczyć, że na pewno będzie to dużo lepszy efekt niż przy standardowych, zwykłych żarówkach. Ze względu na to, że tutaj mamy wbudowane L E D y, także ta moc światła jest dużo, ale to dużo większa niż przy standardowych żarówkach. Ok, więc powoli sobie, więc powoli się zatrzymujemy. Włączamy światła drogowe. No, aktualnie osoba nie jest widoczna, wręcz nie jest zauważalna. Jedziemy dwadzieścia na godzinę. No, nie jesteśmy w stanie nikogo dostrzec w aktualnym momencie. I tutaj już o, w tym momencie włączamy licznik. I sekunda. Zobaczymy, ile nam to wyniesie. I to jest dokładnie zero przecinek zero pięć kilometra. To jest nadal bardzo słaby wynik. Spróbujmy teraz na światłach mijania, bez świateł drogowych, natomiast już z opaską odblaskową. Ok, więc rozpoczynamy test na światłach mijania z założonymi odblaskami. No, w tym momencie zaczyna być widoczne jakieś światło, natomiast nie jest to wyraźne światło. Ok, w tym momencie jest ono już bardzo wyraźne, także rozpoczynamy pomiar. E, możemy zauważyć, że po prostu ktoś tam się znajduje, ktoś, ktoś jest po prostu e, widoczny. Także rozpoczynamy pomiar.
No i ta droga no naprawdę daje już nam możliwość reakcji, e, czy to hamowania, czy po prostu e, ominięcia osoby, która jest widoczna na e, drodze. I jest to dokładnie zero przecinek zero osiem kilometra. E, to jest no, tak naprawdę prawie razy dwa dystans, e, i prawie razy dwa czas reakcji kierowcy. Dobra, teraz spróbujemy na światłach drogowych. Ok, włączamy światła drogowe, rozpoczynamy, e, rozpoczynamy pomiar na światłach drogowych, czyli, e, długich. I wyskakujemy sobie z zakrętu. E, no i w tym momencie już są widoczne odblaski. E, jest mały zarys postaci, także, e, rozpoczynamy pomiar. I teraz jest już dużo, e, lepsza widoczność osoby, która ma założone odblaski. Mm, dystans za sekundkę Wam przekażę, jak to konkretnie wygląda. Ok, jest to dokładnie zero przecinek zero dziesięć kilometra. Tak. Jest to znakomity czas na reakcję kierowcy, e, by po prostu ominąć osobę, także ten odblask no, e, może uratować życie.